Rozmowa dnia Radia Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś poseł Michał Jaros, przewodniczący Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry wszystkim Dolnoślązaczkom i Dolnoślązakom.
Europoseł Robert Biedroń z Nowej Lewicy wczoraj na antenie Radia Wrocław powiedział, że pierwszego października to jest dobry moment, żeby podpisać pakt sejmowy i że ten pakt sejmowy, gdyby wygrała opozycja, będzie deklaracją, że będziecie współrządzili. Teraz pytanie do pana przewodniczącego, czy podpiszecie taki pakt?
Myślę, że takim paktem, który podpisaliśmy, to jest pakt senacki i to jest dobry prognostyk do tego, żeby budować realnie przyszłość i przyszłość już inną niż tą, którą dzisiaj buduje PiS. Z partiami opozycyjnymi, które dzisiaj są. Mam na myśli oczywiście te partie, jak chociażby te środowiska zrzeszone w Trzeciej Drodze, czy, czy w tym, tym bloku lewicowym.
Ale czy podpiszecie ten pakt?
To już jest pytanie nie do szefa Dolnośląskiej Platformy, tylko do szefa Platformy Ogólnopolskiej.
A pan by podpisał? Pan by rekomendował?
Ja pewnie, ja pewnie bym, oczywiście mam bardzo dobre relacje i współpracuję z kandydatami nawet do Sejmu. Czasami sobie poprawiamy banery, bo to trzeba, że tak powiem, wspierać siebie nawzajem. Mówię oczywiście o opozycji, ale też wspieram kandydatów Paktu Senackiego. Mamy na Dolnym Śląsku kandydatów z Lewicy i z Trzeciej Drogi.
Czy pan by podpisał?
Ja bym pewnie podpisał. Natomiast, natomiast myślę, że panie redaktorze, podpisanie to jest też jasne, jasna deklaracja w kontekście Paktu Senackiego.
No i to jest konkretna odpowiedź.
Ja jestem zaangażowany w kampanię pana Ujazdowskiego, jestem zaangażowany w kampanię pani Szmajdzińskiej, której pomagaliśmy i pomagamy i będziemy pomagali. To jest, to są nasi kandydaci, chociaż nie są z naszych środowisk politycznych, tak jak Marcin Zawija, Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, Grzegorz Schetyna i, i, i Barbara Zdrojewska.
Rozumiem. Pan Biedroń ocenił też wczoraj, że źle się dzieje, że Donald Tusk nie dba o to, żeby wszyscy na scenie się znaleźli na zapowiadanym przez was marszu pierwszego października. Będzie to miejsce?
Wie pan, niektórzy lubią błyszczeć, ja zawsze idę w tłumie i ten marsz nie jest po to, żeby ktoś miał na nim błyszczeć, wchodzić na scenę, tylko to jest marsz liderzy i liderki oczywiście, bo przecież to również Koalicja Obywatelska.
A liderzy wszystkich partii opozycyjnych?
To jest decyzja organizatorów, ja nie jestem w tej kwestii kompetentny.
A gdyby pan był?
Ja bym, jeżeli ja bym organizował taki marsz we Wrocławiu, to pewnie byśmy spróbowali go zrobić wspólnie. Zresztą takie działania wspólne już pokazywaliśmy, prezentując chociażby kandydatów Paktu Senackiego we Wrocławiu.
Dziś ukazał się sondaż przeprowadzony dla R M F-u i Dziennika Gazety Prawnej. Wynika z niego, że Prawo i Sprawiedliwość wygrywa wybory, natomiast większość zdobywa opozycja. Gdyby poparcie przeliczyć na mandaty, opozycja miałaby ich dwieście czterdzieści, a partia rządząca, gdyby weszła w koalicję z Konfederacją, dwieście dziewiętnaście. Jakie wnioski?
Wnioski są takie, że wybory wygrywa się w okręgach. I to w okręgach musimy zdobyć jak największą liczbę mandatów i opozycja musi jeszcze dwa razy mocniej pracować, żeby pokonać obecnie rządzących. No jak rozmawiamy na ulicy, to ulica jest za nami. Nie widzę tego Nie ma tego wprost w sondażach, więc ja zakładam, że wie pan co, wydaje mi się, że to jest tak jak z referendum.
Dlaczego, jak pan myśli?
Ludzie przychodzą i pytają się, a co zrobić, bo nie chcę brać udziału w tym referendum, a jestem z takiej miejscowości, w której no, są, rządzą czy współrządzą ludzie związani z obecną władzą, z PiSem i co zrobić, żeby, żeby nie był, żeby nie był, nie była szykanowana później po tych wyborach, że nie wziąłem karty do, karty do głosowania, nie wziąłem karty do głosowania.
A sądzi pan, że istnieje takie ryzyko?
Wie pan co, ludzie po prostu się trochę boją, więc my dajemy, do, do, dodajemy, no wie pan co, czy pan się czuje bezpiecznie w Polsce?
Ale jest to uzasadnione?
No ja?
Tak.
Ja niekoniecznie.
A pan się nie czuje bezpiecznie?
Wie pan co, no, czy po interwencjach policji wszyscy mogą mieć poczucie bezpieczeństwa? Czy ojciec Igora Stachowiaka może powiedzieć, że jego syn po tej wizycie na komisariacie wrócił do domu? Nie wrócił do domu. Przepraszam, na przykład pan komendant główny policji odpala w swoim gabinecie granatnik. Ale nie tylko to jest kuriozalne, bo to jest w jakimś stopniu nawet i groteskowe, bo to jest tragikomiczne. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, jak się znalazł ten granatnik w jego gabinecie. Chyba granatniki nie są na wyposażeniu polskiej policji. Zakładam, że go przewiózł przez granicę. Czy przewiózł go legalnie, czy nielegalnie?
To zatrzymajmy się tu na chwilę, panie pośle. To jest w sumie ciekawy wątek a propos policji, kondycji służb mundurowych i generalnie służb szeroko pojętych w naszym kraju. Jak mnie pan pyta o mój poziom bezpieczeństwa, jakby to jak ja się czuję w naszym kraju, no to tak jak powiedziałem, no relatywnie uważam, że jest bezpiecznie. Natomiast jak pan mówi o policji, to czy wy macie jakiś pomysł na to, jak ewentualnie zmienić, jeśli pan widzi taką potrzebę, właśnie podejście polityków do tego, żeby służby były apolityczne absolutnie?
Polski mundur, polski mundur i mundur, który zakładają codziennie tysiące policjantów, strażaków, żołnierzy, to nie jest mundur jednej z partii politycznych.
Zakładając, że nie są na przykład.
A tak się kiedyś działo w Polsce, tak było w P R L-u, że ta służba była mocno upolityczniona. I dzisiaj dokładnie to się tak dzieje, że politycy PiSu wskazują komendantów powiatowych policji. I to jest absurdalne, to jest złe. Ja wiem o tym, że w Polsce jest wielu policjantów i policjantek, które generalnie mają dość tych rządów i dość tego upolitycznienia tej służby. Ja zachęcam ich między innymi, żeby się po prostu nie bali i w wyborach zagłosowali tak jak, tak jak trzeba, czyli na opozycję.
No dobrze, ale, ale ja pana pytałem o to, czy da się zrobić taki parasol ochronny nad pewnymi odcinkami naszego państwa, który nie będzie absolutnie pod wpływem naciskiem polityków, ewentualnym oczywiście.
Oczywiście. Ale No ale przecież, panie redaktorze, tak było przez ostatnie lata, że to nie politycy decydowali o wyborze komendanta powiatowego w Oławie czy w Strzelinie, tylko po prostu to były wewnętrzne awansy i, i to się tak powinno odbywać. Tak samo jeśli chodzi o wojsko i, i straż pożarną. A tu niestety PiS wprowadził upolitycznienie służb mundurowych do takiego poziomu, że, no, że wracamy do przeszłości, do P R L-u. No to jest niestety zła droga. I ja przestrzegam przed tym.
To w jaki sposób chcecie to zreformować, zmienić?
No, panie redaktorze, no zrobić...
Tornado przejdzie przez kadry?
Wie pan co, to nie, nie, to nie, znaczy nikogo, żeby było jasne, dobrzy policjanci, którzy sprawują swoją funkcję zgodnie z, z, z prawem, ale też i z takim honorem policjanta, to nie muszą się niczego bać. Ci, którzy zachowują się źle, ci, którzy no, w, zachowują się niegodnie i nie i wykonują polityczne rozkazy, no to, to, to mogą się czuć zagrożeni. A tacy, takich myślę, że jest niewielu na koniec, którzy są, ale niestety są tacy, którzy są poddani tej władzy i tej władzy słuchają.
To ja na koniec tego wątku jeszcze pana dopytam, czy pan poseł czuje się w naszym kraju bezpiecznie?
Ja nie czuję się bezpiecznie, kiedy interweniuje policja, a sam też mam osobiste takie doświadczenie, że jak została zaatakowana moja rodzina, to nie uzyskałem odpowiedniego wsparcia, ale to jest moja może prywatna, aczkolwiek pamiętajmy o tym, że sprawy moje nie są tylko i wyłącznie prywatne, bo są publiczne. Nie robiłem z tego zamieszania, ale policja doskonale wie, co zrobić i nie potrafi do tej pory wyjaśnić tej sprawy.
To zmieniamy temat. Mam wrażenie, że w dyskusji na temat nieprawidłowości związanej z, z wizami unika, umyka jeden wątek. Wie pan jaki?
Proszę powiedzieć.
Ano taki, że podobne ambasady się nie wyrabiają z tymi wnioskami. Może tu też czas na jakąś głęboką reformę, bo to podobno jest problem od wielu, wielu lat.
I problem taki, że Niemcy na naszej zachodniej granicy z, z, z Niemcami myślą o tym, żeby wprowadzić kontrole graniczne. Z czegoś to wynika. I to nie jest kwestia tego, że ktoś zrobił podkop pod murem i tam tysiące osób przechodzi, tylko z tych wiz, które trafiały, dzięki którym trafiali do Polski różne, trafiały różne osoby, o których no to takiej, powiedziałbym, przynależności na przykład do organizacji terrorystycznej jesteśmy w stanie mieć wiedzy i to jest moim zdaniem bardzo niebezpieczny proceder, który miał miejsce w Polsce, znaczy nie w Polsce, no w polskich placówkach dyplomatycznych.
Ale podobno, podobno, panie pośle, ten, ten, ten problem, to zagadnienie związane z tym, że te wizy były wystawiane i organizowane przez zewnętrzne firmy na zlecenie ambasad, to jest zagadnienie, które trwa od już prawie dwunastu lat. W związku z tym, co z tym można zrobić?
No to dla, to dlaczego, to dlaczego, to dlaczego Unia Europejska w ostatnich latach zgłosiła i ogłosiła, że to jest jakiś problem po stronie polskiej.
Co chcecie ewentualnie wy z tym zrobić?
No trzeba wrócić do standardów, które kiedyś były. No, takie osoby muszą być jednak mimo wszystko sprawdzone, a i nie można rozdawać wiz na lewo i prawo. Ja, jakkolwiek ja jestem bardzo otwarty na różnego rodzaju osoby, które do Polski chcą przyjechać, czy to w celach turystycznych, czy w celach zarobkowych, aczkolwiek na koniec pamiętajmy o tym, że musimy każdą tą osobę zweryfikować i moim zdaniem tego zabrakło. Te wizy po prostu były rozdawane na lewo i prawo i realnie nie zostali, zostali wpuszczeni tutaj do Polski. No, zostało wpuszczonych do Polski wiele osób, które być może nie powinny do Polski wjechać.
Jak pan dzisiaj,
I jeszcze to jest pewnego rodzaju, panie redaktorze, to jest pewnego rodzaju hipokryzja, wracając do pytań referendalnych, które PiS stosuje, no to, to niech PiS się zapyta sam siebie, czy wpuścił imigrantów legalnie do Polski, czy nie.
jak pan dzisiaj ocenia relacje polsko-ukraińskie?
Wie pan co, niestety oceniam jako pogarszające się te relacje ze względu na retorykę wyborczą ludzi związanych z władzą, którzy w imię kampanii wyborczej i wewnętrznych naszych, wewnętrznych naszych no, wyborów no, stają w poprzek polskiej racji stanu.
Ale mówi pan a propos polityki prowadzonej przez rząd związanej z embargiem zboża i nie tylko?
Nie, panie redaktorze, mówię o takiej polityce antyukraińskiej, którą zaczyna PiS uprawiać. Jeśli chodzi o zboże, to powiem panu jedną rzecz. Jak była pandemia, to ludzie związani z PiS-em zarabiali na maseczkach. Jak była, jest i trwa wojna na Ukrainie i do Polski miało, przez Polskę miało przejechać zboże, to nagle kilku cwaniaków zaczęło na tym zbożu zarabiać. I nie mówię o tych cwaniakach po stronie ukraińskiej, tylko mówię o tych cwaniakach w Polsce. I ja chciałbym poznać listę firm, które zarobiły na tym procederze. Minister rolnictwa miał e, no, odtajnić tą listę, pokazać tych ludzi, pokazać te firmy, które zarabiały. Dlaczego tego minister nie zrobi? Niech minister pokaże listę.
Dlaczego, panie pośle?
No nie wiem dlaczego, to jest pytanie do ministra. Niech pokaże listę firm i osób, które zarobiły na tym procedurze, na procederze nielegalnej sprzedaży zboża ukraińskiego w Polsce.
No a sam kierunek, sama polityka, którą prowadzi rząd, już abstrahując od emocji i wyborów, czy wy popieracie, czy nie bardzo?
To pytanie, jaka to jest polityka, panie redaktorze?
No, związana z tym embargiem.
Nie no, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o nasze granice, panie redaktorze, to Donald Tusk ponad rok temu mówił o tym, że jest takie zagrożenie, że trzeba na to uważać.
Upraszczając oczywiście, bo mamy mało czasu.
I wtedy został okrzyknięty, że realizuje nie nasze interesy, że nie wspiera Ukraińców i tak dalej. Chodziło na koniec o to, panie redaktorze, że przestrzec rządzących, że może być taki proceder. I Donald Tusk miał rację. Mówił to w Biestrzykowie pod Wrocławiem w jednym z gospodarstw rolnych. Mówił i ostrzegał o tym. I PiS nic z tym nie zrobił, nie zareagował. Nie zrobili nic z tym, żeby powstrzymać to wpływające do, wyjeżdżające do Polski zboże, żeby zamiast wyjeżdżać w świat z Polski, to żeby nie trafiło do polskich elewatorów. A dzisiaj jest taka sytuacja, żeby sprzedać zboże, to ceny w skupach są po siedemset złotych, z zeszłego roku elewatory są pełne, a koszt chociażby produkcji to jest tysiąc pięćset złotych. I to jest moim zdaniem, każdy rolnik doskonale wie, co to, co to niesie za sobą. Po prostu oni dzisiaj muszą dokładać do tego zboża z zeszłego roku.
Musimy kończyć.
I, i do, tych, do tego, co teraz, a, a nawozy wzrosły i koszty im wzrosły, kredyty cały czas muszą spłacać, maszyny muszą spłacać. To, to jest problem wielu polskich, wielu polskich rolników. PiS sobie z tym kompletnie nie radził. Ostrzegaliśmy przed tym, ostrzegał Donald Tusk i nie, nie, nie posłuchali naszych ostrzeżeń.
Musimy kończyć jednym zdaniem, panie pośle, kwestia, która też powraca a propos immunitetu dla parlamentarzystów. Jesteście za czy przeciw? Czy nawet za a i przeciw? Za a nawet przeciw?
Panie redaktorze, no przecież to jest tak, że mm, jeśli chodzi o immunitet, to on nie chroni nas przed mandatami na drogach i jeżeli jest jakiekolwiek wykroczenie i przestępstwo. Natomiast poseł jest osobą, która nie powinna być w taki sposób potraktowana, jak została potraktowana Kinga Gajewska, gdzie inform- co, znaczy nic nie zrobiła złego. Znaczy ja nie mówię tylko i wyłącznie jako o niej jako parlamentarzystce, ale też jako zwykłej obywatelce. Przecież ona nic złego nie zrobiła. Została wciągnięta do policyjnej suki. I to jest po prostu coś okropnego, panie redaktorze, to co się wydarzyło. To przechodzi ponad miarę. I to, to że to była posłanka, to dzisiaj wielu, wielu Pol, wiele Polek i Polaków mogło zaobserwować, jak się traktuje różnie, również innych obywateli za to, że wyjdą z megafonem na kontrmanifestację.
A co do immunitetu?
No ja to powiedziałem, panie redaktorze, że immunitet nie powinien chronić nas przed jakimikolwiek mandatami i tak się, tak się dzieje. Natomiast yy,
Poseł Michał Jaros, hmm? przewodniczący Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej, był gościem rozmowy dnia. Pięknie dziękuję za spotkanie.
dziękuję.
Pięknego dnia.
Dziękuję.
Rozmowa dnia Radia Wrocław. Pięknego dnia życzył Dariusz Wieczorkowski.